Witam Was w podcaście Historia dla dorosłych. Jest to odcinek trzydziesty szósty, który chciałbym poświęcić Jane Austen. Kiedy zbierałem materiały o tej autorce, to materiału było tak dużo, że postanowiłem go podzielić na kilka części. Nie wiem, czy uda mi się to przedstawić w dwóch częściach, być może to będą trzy części. W każdym razie dzisiaj pierwsza część o Jane Austen, jej rodzinie, znajomych, przyjaciołach i tak dalej. W odcinku osiemnastym mówiłem o czasach, w których wydano wszystkie sześć powieści Jane Austen. Był to okres regencji od roku tysiąc osiemset jedenastego do tysiąc osiemset dwudziestego. W tamtym odcinku skupiłem się na tych wydarzeniach historycznych. Później nagrałem odcinek trzydziesty trzeci o Filadelfii Austen, czyli ciotce Jane. Dzisiaj ponownie wracam do Jane Austen, ale chciałbym się skupić na jej rodzinie oraz jej przyjaciołach. Szczególnie chciałbym opowiedzieć o tych krewnych, którzy mieli duży wpływ na życie Jane i którzy pojawiali się później jako postacie albo pewne wzory postaci w jej powieściach. Oczywiście nie chcę powiedzieć, że Jane Austen kopiowała życie, ale na pewno czerpała inspirację. Gdybym was zapytał, o czym mówią jej powieści, o czym mówią powieści tej autorki, to jak byście odpowiedzieli? Książki Jane Austen można odczytywać jako książki o pannach, które szukają miłości. Można je również odczytać jako opowieści o kobietach, które nie mają domu, a które bardzo by tego chciały. Chodzi nie tylko o dom dla siebie, ale także często dom dla starej matki. W tamtych czasach zarabiali w zasadzie tylko mężczyźni. Dotyczyło to także emerytury. Na przykład, gdy w końcu zmarł ojciec Jane, jej matka straciła wszelkie dochody i wraz z córkami znalazła się pod opieką swoich synów. Na szczęście dla niej miała właśnie kilku synów. Zupełnie inaczej jednak wyglądały losy bohaterek dwóch pierwszych powieści Jane Austen, czyli Rozważnej i Romantycznej oraz Dumy i Uprzedzenia. W pierwszej matka z córkami staje się bezdomna, a w drugiej nad matką z pięcioma córkami wisi podobne zagrożenie, gdy umrze mąż i ojciec. Tak właśnie stało się z matką Jane, która miała na imię Cassandra, a jej panieńskie nazwisko brzmiało Light. Matka Jane pochodziła z dużo bogatszej rodziny. Sama była pisarką i być może zachęcała do tego swoje dzieci, między innymi na przykład Jane. Jednak ten fakt sprawiał, że nie było chętnych do ślubu z nią.
Prawdopodobnie z tego powodu później ukrywano, że także Jane jest pisarką. Pisanie było pracą dla mężczyzn. Kobiety miały się zajmować sprawami domowymi. Mogły być wykształcone, ale z pewnymi granicami. Na przykład znajomość języków starożytnych, jak greki i łaciny, sprawiało właśnie, że trudniej było im znaleźć męża. I podobnie było z pisaniem. Jednak to, że Cassandra Lyte lubiła i umiała pisać, nie wystraszyło George'a Austena. Starał się o jej rękę, no ale był dość biedny. Gdy jednak zmarł ojciec Cassandry, ta od razu wyszła za mąż za George'a. Dostał on żonę, a w pakiecie z żoną również teściową. Teściową, która po śmierci swojego męża nie miała gdzie mieszkać. Cassandra Lyte pochodziła z biednej, ale arystokratycznej rodziny. Jej przodek jako burmistrz Londynu prowadził Elżbietę Pierwszą na koronację. Inny Lyte był założycielem koledżu Świętego Jana w Oksfordzie. Jego potomkowie mogli tam studiować za darmo. Skorzystało z tego dwóch synów Cassandry. Najpierw jej pierworodny John, a później czwarty, Henry. Tak więc George dostał żonę z klas wyższych. Udało mu się to właśnie dlatego, że ta gałąź jej rodziny, że ta gałąź rodziny Lightów była uboga. A kim był sam George? Co wiemy o jego rodzinie? O rodzinie George'a mówiłem już trochę w trzydziestym trzecim odcinku przy okazji omawiania biografii jego siostry Filadelfii. George i Filadelfia byli dziećmi właściciela niewielkiego majątku. Jego ojciec ożenił się jednak powtórnie po śmierci swojej pierwszej żony i nie napisał testamentu. Tak więc kiedy niedługo później zmarł, George i jego siostra Filadelfia zostali bez niczego. George miał wtedy dziewięć lat. Zaopiekował się nim wujek Francis. George był wprawdzie biedny, ale bardzo szybko i bardzo dobrze się uczył. Były to jednak czasy, kiedy stanowiska nie dostało się za to, że ktoś był zdolny. Stanowiska wszystkie, łącznie ze stanowiskami kościelnymi, kupowało się albo dostawało się je od krewnych. George dzięki swojemu wujowi studiował w Oksfordzie. Dzisiaj Oksford kształci ludzi w wielu różnych dziedzinach. Jednak w tamtych czasach większość studentów na tym uniwersytecie to byli przyszli pastorowie anglikańscy. Oksford był pełen teologów. Również George uczył się, aby zostać pastorem. Jednak tam, będąc w Oksfordzie, poznał swoją przyszłą żonę Cassandrę. George po studiach dostał stanowisko pisarza. Było ono jednak zarezerwowane dla kawalera. Tak więc gdy w tysiąc siedemset sześćdziesiątym czwartym ożenił się z Cassandrą, jednocześnie stracił właśnie tą swoją pracę. I wtedy ponownie pomogła rodzina.
Wujek Francis kupił mu stanowisko proboszcza w Deane. Później dostał od kuzyna Thomasa Knighta stanowisko proboszcza w Steventon. George był więc proboszczem w tych obu miejscowościach. Najpierw mieszkał w Deane i tam się urodziło pierwszych trzech synów: James, George oraz Edward. W międzyczasie odnowiono probostwo w Steventon i cała rodzina przeniosła się tam w tysiąc siedemset siedemdziesiątym pierwszym. Dzisiaj z Deane do Steventon idzie się pieszo około trzydziestu minut. Pamiętajcie jednak, że w tamtych czasach drogi były o wiele gorsze. George podróżował po takich dawnych, błotnistych drogach. Miał na wozie troje synów, żonę w ciąży oraz chorą teściową i oczywiście mnóstwo dobytku. Teściowa zmarła wkrótce po tej przeprowadzce. Podróże w tamtych czasach były tak ciężkie, że często przed taką podróżą pisano testament. Na miejscu w Steventon urodził się czwarty syn, czyli Henry, ulubiony brat Jane. Potem przyszła na świat pierwsza dziewczynka, Cassandra, po niej Francis, później Jane, a na końcu Charles. Jane Austen urodziła się długo po terminie. Takie przenoszone ciąże dają większe, takie dłuższe dzieci, bardzo wysokie, ale słabsze pod względem zdrowotnym. Po urodzeniu Jane została odesłana do mlecznej matki. Była to normalna praktyka. Jane mieszkała u rodziny chłopskiej tak długo, aż nauczyła się mówić i chodzić. Dopiero później takie dziecko wracało do swojego domu. Wszystkimi dziećmi urodzonymi w Steventon zajmowało się małżeństwo Johna i Anne Littleworth. Pastora nie było stać na służących. Tak więc ten John Littleworth był jego woźnicą na zawołanie, a Anne, którą nazywano Nany, była taką dochodzącą kucharką. Tak więc na miejscu w parafii nie było służących, ale ta rodzina przychodziła i pracowała po prostu w tej parafii za pieniądze. Związek Austenów z Littleworthami trwał przez całe lata. Na przykład później Jane w liście do Cassandry pisze o tym, że Nany pomogła jej uczesać włosy. Jane nie łączyło wiele z matką, za to związała się ze swoją starszą siostrą Cassandrą. Później w powieściach często pojawiają się takie zastępcze matki, takie zastępcze matki jej głównych bohaterek. Z kolei matki w książkach tej autorki albo już nie żyją, albo są raczej tak negatywnie opisane. Za to Jane miała bardzo dobre kontakty z ojcem. Myślę, że relacja Lizzie Bennet z powieści Duma i Uprzedzenie, relacja Lizzie Bennet i jej ojca dobrze pokazuje, jakie były relacje autorki i jej ojca George'a. To właśnie on zachęcał córkę do pisania i później starał się pomóc jej w publikacji jej książek. Kupił jej nawet taki sekretarzyk. To było takie przenośne biurko.
Musicie pamiętać, że Jane w zasadzie nie miała swojego własnego pokoju. Nie miała jakby swojego miejsca, gdzie mogłaby pisać. Tak więc takie przenośne biurko było taką namiastką prywatności oraz umożliwiało jej pisanie także podczas podróży i tam, gdzie akurat przebywała. Gdy mówiłem, że George był proboszczem zarówno w Deane, jak i w Steventon, być może pomyśleliście sobie, że był chciwy. W zasadzie Polakowi chyba trudno sobie wyobrazić, że jakiś proboszcz mógłby być proboszczem w jednej wsi i jednocześnie w drugiej. Taka praktyka była jednak normalna w Anglii i być może właśnie z tego powodu w późniejszym okresie wielu ludzi odeszło od anglikanizmu. Wielu ludzi uważało, że mają zbyt mało opieki swojego pasterza duchowego i odchodzili do takich kościołów jak metodystów czy baptystów. Ale to już jest inna historia. Ojciec Jane dostawał pięćset funtów rocznie z tych dwóch parafii. Była to w zasadzie dolna granica dochodu dla tych, którzy aspirowali do klasy ziemiaństwa. Tyle na przykład dostawały panny Dashwood w Rozważnej i Romantycznej, ale tam była tylko matka i trzy córki. Rodzina Austenów miała aż ośmioro dzieci. Aby więc dorobić, pastor prowadził w domu męską szkołę z internatem przez dwadzieścia trzy lata. Przygotowywał uczniów na studia, a jego żona ich żywiła. Tak więc Jane wychowywała się nie tylko wśród braci, ale także wśród mnóstwa chłopców, którzy tam mieszkali. Na plebanii uczyli się oni języków starożytnych, aby móc później pracować jako sędziowie, duchowni i ziemianie. Było to takie przygotowanie do późniejszych studiów dla tych chłopców. Przypominam, że George Austen był biedny, ale był bardzo wyróżniającym się studentem. Naprawdę posiadał wielką wiedzę. Pomimo tych wszystkich starań, Austenowie to była dalej biedna rodzina. Na przykład nie mieli ani powozu, ani konia. Tak więc Jane, Cassandra i ich bracia mogli odwiedzać okolicznych znajomych, chodząc pieszo. Wiele lat później konia kupił sobie dopiero Francis Austen. Ten koń był rudy i z tego powodu został nazwany wiewiórką. Francis jeździł na tym koniu ubrany w czerwoną kurtkę. A skąd ją dostał? Jego matka pochodziła z bogatej rodziny i sama miała czerwoną amazonkę. Wychodząc za mąż, weszła w taką biedną rodzinę i później tą swoją czerwoną amazonkę przerobiła na ubrania dla dzieci, między innymi właśnie na jeździecką kurtkę dla swojego syna Francisa. Po pewnym czasie Francis sprzedał wiewiórkę, sprzedał tego konia z zyskiem. Później, w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym siódmym, pastor Austen postarał się o powóz, ale wkrótce okazało się, że go na to nie stać i musiał go sprzedać. Spróbujcie sobie wyobrazić, spróbujcie sobie odpowiedzieć na takie pytanie. Jak Jane i Cassandra jeździły na bale, gdy nie miały powozu?
Z powodu tak dużej rodziny oraz tych chłopców, którzy się tam uczyli, Jane spała w jednym pokoju razem z siostrą. Taki pokój będą dzielić w zasadzie do końca życia. Dziewczynki pomagały matce w kuchni i przy okazji uczyły się obowiązków, takie obowiązków, które miały w tamtych czasach kobiety. Ale uczył je także ojciec. Na przykład Jane bardzo dobrze znała historię. Niestety, pastor nie był w stanie dać córkom posagu. Aby zarobić więcej pieniędzy, łapał się więc każdej sposobności. Czyli oprócz tych dwóch parafii i oprócz tej szkoły, którą miał w domu, zaczął zajmować się także zarządzaniem plantacją swojego znajomego na Wyspach Karaibskich, na wyspie Antigua. Kierował więc przedsiębiorstwem opartym na pracy niewolniczej. Na Antidze tam byli niewolnicy. Później dokładnie to samo robił Thomas Bertram w powieści Mansfield Park. Być może Jane rozmawiała ze swoim ojcem o tym nieludzkim procederze, rozmawiała o niewolnictwie. Później właśnie podobną rozmowę znajdujemy w tamtej powieści. Główna bohaterka Mansfield Park także rozmawia ze swoim wujem Thomasem Bertramem o kwestii niewolnictwa. We wczesnych biografiach Jane mówiło się tylko o siedmiorgu dzieci George'a i Cassandry. Było tak dlatego, że pomijano drugiego syna, który miał imię po ojcu. George, tak jak wcześniej jego wujek, miał epilepsję i być może chorobę psychiczną. Tak naprawdę nie wiemy, na co byli chorzy. Tak więc dokładnie, tak jak jego wuj wcześniej, wylądował on na pewnej farmie. Była to wtedy normalna praktyka. Zalecali to lekarze w tamtych czasach. Myślano, że takie choroby jak na przykład epilepsja mogą być zaraźliwe. Poza tym wierzono, że to dziedziczne. Tak więc posiadanie dwóch osób w rodzinie mających epilepsję mogło rzutować na możliwość małżeństwa dla córek. I właśnie z tego powodu trzeciego syna Edwarda we wczesnych biografiach podawano jako drugiego. A jaka była historia Edwarda? Kiedy Edward miał dwanaście lat, przyjechali bogaci krewni, Knightowie. Byli w podróży poślubnej. W tamtych czasach miesiąc miodowy spędzało się na odwiedzaniu rodziny. Edward był pięknym i miłym chłopcem. Wzięli go oni więc ze sobą w tą podróż. Później odwieźli go do rodziny. Następne lata mijały, a Knightowie nie mieli swoich własnych dzieci. Często więc zapraszali do siebie Edwarda. Podobny wątek pojawia się później w powieściach Jane. Przykładem jest Frank Churchill, adoptowany przez wuja ze strony matki, Fanny Price, czy nawet Anne Elliot, którą chciała adoptować Lady Russell.
Zresztą ten wątek wykorzystał także inny angielski pisarz, Tolkien. We Władcy Pierścieni czytamy o tym, jak bogaty wuj Bilbo adoptował swojego młodego bratanka Froda. Wracając jednak do Knightów. Thomas Knight był kuzynem George'a. Poprzedni Thomas Knight dał George'owi to probostwo w Steventon. Gdy zmarł, wszystko przejął jego syn Thomas Knight drugi. I to właśnie on nie miał dzieci. W tysiąc siedemset osiemdziesiątym trzecim za zgodą rodziców Thomas i Catherine Knight zaadoptowali Edwarda. Miał wtedy około szesnastu lat. Na dzisiaj to już wszystko. W następnym odcinku opowiem wam o dalszych krewnych i przyjaciołach Jane. Będzie na przykład mowa o siostrach Lloyd, które najpierw były przyjaciółkami, a później także krewnymi, bo obie wyszły za mąż za braci Jane. Będę także mówić o tym, dlaczego Cassandra i Jane nigdy nie wyszły za mąż, każda z innego powodu. Powiem wam też więcej o młodszych braciach, z których dwóch zostało admirałami. Dziękuję wam bardzo za wysłuchanie, zapraszam do komentowania, zapraszam też do dzielenia się tym odcinkiem z waszymi znajomymi, którzy być może również lubią historię i lubią powieści Jane Austen. Dziękuję i do usłyszenia w kolejnym odcinku o Jane Austen.